Miłość rośnie wokół. Pani bezdomny! Panie, panie, pan wstanie. Czego? Ma pan wódkę? Nie. Jestem kobietą. Mówi pan jak facet. Pani Twilight Sparkle. Przepraszam, księżniczka Sparkle. Czego chce? Jakiś żul. Czego? Ma pani wódkę? Nie. Ma pani suchy chleb? Nie. A da pani? Nie. Czemu? Bo nie.
La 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 la.
Dzień dobry. Pan jest, pani, pan jest, pan jest chyba miejscowym menelem.
Aaaa! Może.
Ja jestem u mnie na wsi. Miło cię poznać. Jestem Apple Jak.
A ja Fluttershy.
<laughs> Żuj. E, ma, masz wódkę?
Miałem.
A co pani zrobił pan z nią?
Nie, pan nie chce wiedzieć.
Aha, nie, chyba naprawdę nie chcę wiedzieć. A ma pan suchy chleb?
Miałem.
A co pan z nim zrobił?
Też pan nie chce wiedzieć.
A dobrze. A ma pan, pan czy pani jakieś imię?
Fluttershy.
Haha, lol. Okej. Jestem Apple Jak.
A na serio mam na imię Fluttershy.
E, e, na mnie wiesz, jak przezywają?
Jak?
Apple mocz morda.
Ona na mnie mówi e, Fluttershy.
A, żuj. A no, bober.
Bober, mówiłam ci, żebyś nie przychodził do mnie. Nie chodzimy razem już.
Co? Co?
Kochasz mnie nadal.
What the fuck? Nie no, to ja przepraszam, ja to was zostawię na osobności.
Bober łapią.
Nie! Ołaja! Sio!
O!
Kop w ryj! Kop w ryj! A piec! Do pieca.
Nie ma jej tu.
Do moje truchło. O, pójdziecie? Wódka cię wzywa, Fluttershy.
<laughs> Gdzie?
Wódka! Za oknem! Pójdź po nią.
Wódka! Wódka!
Down. O nie, Twilight pożałuje. Wyłaź! Jezus, co tu się dzieje? Pospać nie można. Patrz, co ci robię z drewnem. Jezus, moje drewno! Jezus! A najlepsze zostawiłam na koniec. No magic! Powtórz. No magic. Magia ma wielkie możliwości. Ty głupia szula. Ty gnido. Nie będziesz mi tu magii obrażać.
Tak jest zawsze po prostu. Mena nie może spokojnie się na spacer. Nigdy. Nigdy nie mam.
Woda na ciebie spadła. Jej! Jestem klonem z prze... Przeczy przyszłości. Twilight Sparkle. Czego chcesz? Posłuchaj mnie. Jeśli nie...
Zamknij mordę!
<laughs> Jeśli nie powstrzymasz posranej Apple żulki, ona zniszczy cały świat.
Koniec.
Czym? Tym różowym kucykiem za tobą.
Konecz.
Zabij tego różowego kucyka! Giń!
Konecz.